Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Aron BlooTV, a ten film poświęcony jest LEGO Dimensions. Wie-, wielu z was, ja też, czekałem bardzo na tą grę. E, miała ona wyjść dwudziestego siódmego września, wtedy była światowa premiera, potem dwudziestego dziewiątego września premiera europejska, a nawet teraz okazało się, że trzydzie-, trzydziestego września, e, wysyłka w ogóle w sklepie. Ale z moich źródeł i w ogóle wszystkiego wynika, że w Polsce na razie jest ta gra totalnie niedostępna. Szukałem wszędzie, R T V Euro A G D, MediaMarkt, Empik, we wszystkich tych sklepach, w internecie. Nawet jeżeli macie napisane na Allegro, że można kupić, to można, ale pre-order. Kupicie, nie wiadomo ile będziecie czekać, tydzień, dwa, trzy, nie wiadomo ile będziecie czekać w ogóle na tą grę. Dlatego ja was bardzo przepraszam, dzisiaj to miało być, ale niestety siła wyższa, ja nie mam nad tym żadn-, nie mam na to żadnego wpływu. Dlatego muszę ściągać tą grę z zagranicy, więc pewnie będzie jakoś tak w przyszłym tygodniu, wydaje mi się. Przyszły tydzień pewnie. Yy, I wtedy nagram unboxing i się już zacznie pełnoprawna seria. A teraz już wiecie, nie smućcie się, głowy do góry. Yy, wszyscy się niecierpliwi-, niecierpliwią, ale no wiecie, warto czekać. A teraz przygotowałem dla was taki materiał ze wszystkimi fanpackami, level packami i team packami z LEGO Dimensions, więc zapraszam do oglądania. Piszcie mi w komentarzach, jakie są wasze ulubione zestawy. Więc nie zasmucajcie się tym, że gry jeszcze nie ma. Gra na pewno będzie i uda wam się ją kupić. No to lecimy z tymi obrazkami.
Okej, no to widzieliście obrazki, mam nadzieję, że każdy z was już ma swój ulubiony zestaw. I pamiętajcie, jeżeli wam się jakiś ten y, podoba zestaw, piszcie w komentarzu wasze opinie, stwórzmy sobie takie małe forum, piszcie, co sądzicie o tej grze, jakie są wasze ulubione zestawy, jeżeli macie też jakieś pytania a propos gry czy czegoś, pytajcie śmiało, odpowiem na wszystkie komentarze. E, <laughs> już prawda, nie możemy się doczekać, czekamy na tą grę. Pamiętajcie, subskrybujcie mnie, żeby być na bieżąco, gra niedługo na moim kanale się pojawi. No to to by było na tyle. Jeżeli odcinek się wam podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i do zobaczenia, mam nadzieję, jak najszybciej w serii Zagrajmy w LEGO Dimensions. Cześć!